Dzisiaj mamy dwudziestego grudnia. Przypominam wszystkim, że po polowaniu mamy uroczystą wigilię z naszymi rodzinami, z dziećmi, z wnukami na godzinę siedemnastą, podkreślam. Dzisiejsze polowanie kameralne, jest nas mało. Eee, witam na gankę. Eee, zrobimy takie, zrobimy dwa pędzenia, może trzy na, na sto pięćdziesiąt dziewięć obwodzie tutaj u mnie za domem. Pierwsze weźmiemy kople, które nie były brane jeszcze w tym roku w ogóle. Były tam dziki, były jelenie. Wczoraj dostaliśmy informację, że jelenie wyszły, ale zobaczymy, może wróciły. Eee, zrobimy kople, potem przejedziemy od razu pod Grubego Dęba i zrobimy poletko i po tym drugim pędzeniu zobaczymy, czy przeniesiemy się tutaj eee, i weźmiemy maleniska ewentualnie tutaj na, nad Ziębą, czy jednak jeszcze jakiś inny plan wymyślimy. Nie będziemy się na pewno spinać. Nasze polowanie, mam nadzieję, że w miłej atmosferze, zaczęło się już źle, bo psy się ścięły. A wiadomo, emocje, psy też są już zniecierpliwione, także nie będziemy przedłużać. Polujemy, mamy wszystko jeszcze, nie? Mamy dziki do strzelenia. Bardzo proszę o oszczędzanie dużych loch, nie? E, w każdym kole, gdzie teraz nie jestem, i to mówię otwarcie. Wszędzie, wszędzie proszę o, o oszczędzanie dużych loch, żeby nie było na pokocie jakiejś lochy strzelonej. E, mi się też to podoba, także te, też o to proszę, jakby było widoczne, że to jest locha, albo nie daj Boże jeszcze gdzieś prowadząca warchlaki, to w ogóle w tej porze możemy się wszystkiego spodziewać, także oszczędzać te dziki. E, byki, tak tutaj Irek powiedział, co z jelenia jest do strzelenia, drapieżniki wszystkie. Kolejno odlicz tylko proszę. E, osiem kartek, pomieszamy. Gości zaproszonych dzisiaj nie ma żadnych. Nie, jest Zdzichu. O, numer? To dobra. E, I ty. Na ośmiu.
Mogę sobie wybrać?
Tak, masz ostatnio. Pierwsza sytuacja, pierwsze pędzenie. Nie miałem podłączonego mikrofonu z tych emocji w biegu, e, dlatego głos podkładam w domu e, do tej pierwszej sytuacji z pierwszego pędzenia. Tak jak widzicie, stoję na pustym, otwartym polu, rozprowadziłem linię i nie zdążyłem jeszcze dojść do swojego stanowiska, jak już wybiegła pierwsza, pierwsza taka watażka dzików. E, tam widać, jak ona przebiega. Miałem stać dokładnie w tym miejscu, gdzie one tam przebiegają, a jednak nie zdążyłem tam dojść, a miejsce, w którym widzicie, jak te dziki, ja już widzę te dziki, nie oddawałem strzału z tego względu, że to już tak było na granicy kulochwytu, także nie, nie odważyłem się pociągnąć za spust.
Dużo było dzików w tym pierwszym miocie i dużo jeleni, bo było dziewięć jeleni w tym pierwszym miocie, tutaj zaraz za domem u mnie i, dziewięć, i, i te dziki, co widzieliście, to były dwie wataszki, bo to była ta jedna, którą widać, udało się nagrać i druga, która mi poszła już za horyzontem, bo za horyzontem jeszcze dodatkowo ludzi słyszałem, którzy robili w lesie piłami, bo jak, że piły chodziły, także też mi powiedzieli, że widzieli inne dziki, że musiała tam być troszkę większa wataha, ona się po prostu rozbiła. No z tego, co widzicie na tym nagraniu, można było tam śmiało jakiegoś dzika z tych, z tych, z tyłu, z tyłu, z tych przylatków takich wyciągnąć ee, i spróbować oddać strzał, ale nie odważyłem się na to, mówię, bo to na granicy horyzontu. Także pierwsze pędzenie bardzo fajne, dziewięć jeleni i te, i te dziki, które widzieliście. Polujemy dalej.
Darz Bór. Witamy Was na kolejnym odcinku na naszym kanale Kaczawski Trop. Dzisiaj jestem sam. Jestem sam bez syna. Hubert jest na studiach, także będę starał się, żeby to jak najlepiej wyszło. Mamy dzisiaj ostatnie polowanie w tym sezonie w naszym kole łowieckim. Dzisiaj mamy dwudziestego grudnia. Uroczysty też dzień dla naszego koła, ponieważ po tym polowaniu mamy... Właśnie biegną sarny. Po... Nagraj je? Nie, dobra, zatrzymały się. Może zaraz. Dzisiaj uroczysty dzień, ponieważ dzisiaj mamy jeszcze Wigilię e, razem z naszymi rodzinami, z dziećmi, z wnukami. Spotykamy się dzisiaj, także z tego też nagramy e, filmik i, i zobaczycie, że łowiectwo to nie tylko polowanie, to też przynajmniej w naszym przypadku i mam nadzieję, że w większości przypadków ogromna tradycja, e, gdzie szanujemy naszą, na, naszą pasję. Przede wszystkim cieszymy się że ze, ze wspólnych spotkań, jak i, że możemy polować, ale też właśnie to, co powiedziałem przed chwilą, spotykamy się czy to, w, czy to w, na Hubertusie, czy to w okresie wigilijnym, świątecznym, aby podzielić się opłatkiem i spędzić ze sobą wspólnie czas, pocieszyć się swoim towarzystwem, podzielić się tym opłatkiem. Polujemy dzisiaj na dziki i jelenie, byki, łanie, cielaki jeszcze mamy. Widzicie tutaj mojego psa, stary, już bardzo stary, czternaście, czternasty rok jemu idzie, ale zawsze wiernie czuwa przy panu. Jak tak jeszcze o nim powiem dwa zdania, to jest wyżeł, normalny wyżeł, gładkowłosy, ale ci, co znają mnie i znają tego psa i historię tego psa, to niesamowity dzikarz. Może to śmiesznie brzmi, bo wyżeł to jest pies legawy, ale od małego był układany na dziki i niesamowity dzikarz. Ile on pracy zrobił dla tego łowiska, ile dzików znalazł. On dokładnie wiedział, po co przychodzi do lasu.
On nie biegał po lesie przy nodze, plątał się, tylko po prostu zna bardzo dobrze łowisko i dokładnie zaczyna, zaczynaliśmy polować, a on już biegł w miejscach, gdzie dokładnie wiedział, że dziki będą i jeżeli były, to zaraz szczekał. I mały fajnie, on po prostu szczekał i czekał, aż ja dojdę ewentualnie, żeby mnie nie atakował. Chociaż za młodych lat zdarzało się, że jak był bardzo młody, że zdarzało się, że się rzucał na dziki, co skończyło się kilka razy cięciem. No ale dzięki Bogu przeżył wszystkie przypadki i później już się uspokoił, ale tak dopiero uspokoił się w wieku gdzieś piątego pola. Do piątego pola był niesamowicie rzutny, teraz już taki bardziej spokojny, a to tyle o psie. <laughs> Gdzie jesteś? Dziki poszły. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, stanęły, stój. Ale wagon dzików bardzo duży. Czekaj, czekaj. Gdzie one są? Chodź, chodź, chodź. Jezu, idą, idą, idą. Nagrywaj. Warchlaki, warchlaki. Patrz, ile warchlaczków, zobacz. Pokaż mnie. Tak jak widzicie, przepiękne lochy, dużo warchlaków. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że piękna sytuacja. Dużo dzików stoi, lochy, warchlaki. Cieszę się, że są i fajnie, że się młode, młode porodziły. Darz Bór. Jak mnie słyszysz na radiu, ja widzę pięć loch i ze dwadzieścia albo trzydzieści malutkich pasiaków. Mam nadzieję, że psy ich nie znajdą. Stój, stój, stój. Stój. Przejdą. Jak, jak grapią, widzisz? Nagrywaj je. No, Rico widzi.
Uważajcie na lochy. Są, są lochy, lochy z warchlakami, żeby nikt nie strzelał do tych loch.
To petard. Patrzcie to, co mówiłem. Stary dziadek, a zobaczcie, jak pięknie szczeka na dziki. Tam stoi locha i warchlaki w tych krzakach i on właśnie tak robi.
Fajna sytuacja. Stary dziadek, ale jeszcze jary. Warczy. Stoi tam, widzisz ją. I no, dobrze, że poszło. Dobra, teraz mamy przerwę krótką na śniadanie. Przyjechała właśnie zupka. Nie wiem nawet jaka dzisiaj jest, ale nasze stażystki ugotowały zupę, jakieś ciasto przywiozły. Krótka przerwa na jedzenie i ostatni miod bierzemy w dniu dzisiejszym, bo tak jak na początku mówiłem, później mamy wigilię rodzinną. Także ostatni miod. Na koniec się jeszcze odezwiemy. Darz Bór. No witamy w, na kolejnym pędzeniu. Mega, myślę, że wszystko zobaczycie na filmie. No mega emocje, mega adrenalina. Bardzo mnie to cieszy. Dużo dzików w pierwszym miocie, w drugim miocie. Bardzo dużo warchlaków. Tego wszystkiego nie udało się oczywiście nagrać, ale samych warchlaków tam naliczyłem. No bo wiadomo, część nagrałem, część się udało, część nie, ale tam z pięćdziesiąt to samych warchlaków było nagranych, pasiaczków, które tam będzie widać na, na filmie. Bardzo fajnie. Był pokazany mój starszy, że tak powiem, weteran, który pięknie tam głosił na te dziki. Strzekał, także jeszcze star, staruszek, ale jeszcze werwę ma. Nie strzelaliśmy tam nic kompletnie. Do lisa były oddane strzały, dwa. Żaden z myśliwych tam nawet nie próbował strzelać do dzików. Bo tak jak widzieliście, będziecie widzieć na filmie, same, same lochy, same lochy, same warchlaczki, malutkie, to widać, że to niedawno wyproszone. Także zakończyliśmy polowanie, udało się tam psy połapać, żeby nic się nie stało. I przenieśliśmy się w ogóle w inne miejsce, żeby dać im święty spokój, bo, bo, bo tam były po prostu głównie lochy i warchlaki, także jesteśmy całkowicie w innym miejscu i kolejne pędzenie. Zobaczymy, co się uda jeszcze fajnego nagrać, ale wydaje mi się, że już fajne rzeczy się udało nagrać, a w szczególności ta sytuacja, krótki filmik z tymi dzikami, kiedy lochy stanęły z tymi warchlakami, nasłuchiwały, nasłuchiwały, w którą stronę ewentualnie mają się przemieszczać, także, także fajnie, Darz Bór i do zobaczenia później. Jesteśmy na ostatnim pędzeniu, rozstawiliśmy linię.
Tym razem jako ostatni rozprowadzający usiadłem sobie tym razem na ambonie. Także mam bezpieczne miejsce do strzelania w każdą tak naprawdę stronę. Pierwsze sarny już wybiegają, także czekamy, może będą jelenie dziki. Polowanie bardzo dzisiejsze ciekawe, bardzo dużo zwierza. Teraz mieliście przed chwilą, zobaczycie tam na nagraniu, była przerwa na posiłek, najedliśmy się, bardzo dobra zupa gulaszowa. Kolega zagrał, bardzo dziękuję Michał, zagrał sygnał śniadanie. Także bardzo jeszcze raz Michale dziękuję za ten sygnał. No i co, robimy ostatnie pędzenie, tak jak mówiłem, dzisiaj szybciej kończymy polowanie z tego względu, że, że mamy później tą wigilię rodzinną. Na koniec jeszcze parę słów powiem, e, takich już na zakończenie tego dzisiejszego odcinka. Ale z wielką radością mogę wracać dzisiaj do domu, bo widziałem mnóstwo dzików, piękne polowanie.
Dobra, koledzy, bardzo dziękuję serdecznie za bezpieczne polowanie, ostatnie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Tak jak mówiłem, zapraszamy wszystkich tutaj w imieniu zarządu całego na dzisiejszą Wigilię na godzinę siedemnastą. Będzie ksiądz proboszcz, będzie opłatek, podzielimy się opłatkiem i spędzimy ze sobą taką wspólną, fajną wieczerzę, mam nadzieję. E, nie wiem, jakoś znowu prowadzę polowanie i znowu chyba ja się położę na pokocie. Dzisiaj bardzo bezpieczne polowanie. Widzieliśmy dużo dzików, z czego się cieszymy. Nie udało się dzisiaj pozyskać, były też jelenie, nie udało się pozyskać dzisiaj nic, ale mamy na pewno jeden medal do wręczenia króla pudlarzy. Przyznać się, kto najwięcej strzelał, eee, e, bo Pa- Paweł, Paweł, to cztery razy zapraszam Ciebie tutaj, mamy króla pudlarzy. Michał, dawaj sygnał króla pudlarzy. <laughs> Zapraszam Ciebie. Nie możesz wiecznie być królem.
Ale to też król.
Gratulacje. Me, me, medal to medal. Kurde, wysoki coś jesteś. No, zostań tu jeszcze.
Urosłem od tego deszczu.
Jak staniesz jeszcze do tego, proszę o sygnał. E, koniec polowania. Zakończyłem polowanie i tak jak mówi, słyszeliście, mówiłem, że no nie udało się dzisiaj nic strzelić, ale tam padły, co wręczałem tego króla pudlarzy, padły jednak strzały i okazało się, że jeden pies no, cały czas nie wrócił. No, dzięki tym oto urządzeniom zobaczyliśmy, że ten pies ciągle stoi w jednym miejscu, także już po polowaniu na zakończenie podjąłem decyzję, że wracamy po tego psa, no wiadomo, pies został, wracamy. No i okazało się, że przyjechaliśmy do lasu, jesteśmy teraz w miejscu, przyjechaliśmy do lasu, w miejscu, gdzie ten pies szczekał. To był kawałek drogi od miejsca, gdzie było zakończenie zbiórki. No i pies trzymał, zobaczycie nagranie zresztą na filmie, gdzie podchodziliśmy.
Podchodziliśmy do tego miejsca, gdzie pies trzymał e, tego dzika. No i okazało się rzeczywiście, że ranny dzik był, ranny dzik był w miocie, e, także udało się dzika dostrzelić, także zmieniam zdanie. E, Nie ma, nie, nie to, że nie mamy nic dzisiaj na pokocie, bo mamy, został strzelony dzik, super, że znaleziony i chwała znowu tutaj dla psów, jaką psy robią robotę w lesie i jak ważne są w naszym, w naszej, w naszej tutaj pasji i współ, że razem współpracujemy. Elegancko. Ja sobie to odłożę, że mówiłem, że nie było nic, a jednak pies znalazł dzika rannego i udało się dostrzelić. Także Darz Bór, super, gratulacje. Witamy, druga część dzisiejszego dnia. Tak jak mówiłem, w tej chwili jedziemy na naszą wieczerzę, na naszą Wigilię. Tak jak widzicie, w obecności swojej córki teraz jestem. Żałuję, że nie może uczestniczyć w polowaniach. Tak jak widzicie, po mundurze reprezentuje szkołę leśną, gra pięknie na rogu myśliwskim, a może przyjdzie taki moment, że zobaczycie, jak ona gra. No ale cóż, teraz ruszamy właśnie na Wigilię. Eee, pokażemy Wam kilka fragmentów z naszej Wigilii. I co, z tego miejsca, w imieniu swoim, w imieniu syna, w imieniu córki, życzymy Wam wszystkiego najlepszego, wszystkim, kto co oglądają nasz kanał, ale nie tylko. Życzymy Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. I co, ruszamy na Wigilię. Darz Bór.
Darz Bór.
Ja powiem tak, amen. Amen.